Siemanko, dobry wieczór. Z tej strony wasz ulubiony youtuber Mati Gaming. Zapraszam na już dwunasty odcinek z gry Portal dwa z trybu Custom Maps. Eee, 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 z, z trybu Custom Maps dwunasty odcinek. Będziemy grać w mapę pod tytułem Replay. Oczywiście na trybie single player gry. Dokładnie tak. Także jeśli chcecie kolejny odcinek z trybu Custom Maps trzynaście z Portalu dwa, z serii Custom Maps Portal dwa, yy, witam was na moim przepięknym kanale. Z tej strony wasz ulubiony youtuber Mati Gaming. Także jeśli chcecie kolejny odcinek z serii Custom Maps na moim kanale, dwunasty, znaczy trzynasty, gry Portal dwa, dzisiaj jeszcze, to to jedna łapka w górę pod odcinkiem dwunastym z trybu Custom Maps Portal dwa i ma, dwunasty i macie, i macie kolejny odcinek z tej serii na moim kanale dzisiaj, trzynasty już, dokładnie tak. Oczywiście w opisie pod odcinkiem z gry Portal dwa z trybu Custom Maps dwunasty będzie podany, czyli będzie podany link oczywiście w opisie, oczywiście opis do stronki do pobrania map typu Portal dwa, y, typu Custom Maps do Portal dwa, Single Player, Multiplayer i do Portal jeden Single Player, dokładnie tak. Tak samo do moich social mediów będzie podany y, tak samo link do mojego TikToka, Instagrama, do Discorda grupy, dokładnie tak. Tak samo do mojego maila też podana nazwa oczywiście. No i też yy, do mojej kalendarza publikacji filmów, live'ów również, no i tak samo do mojej specyfikacji komputera również. Może jedziemy, gramy. Map replay. Gramy, jedziemy. Replay. A community map. Bedray. To koniec, to nie, to nie wszystko.
Perfect. The door's malfunctioning.
Niestety.
I guess somebody is going to have to repair it. No, it's okay. I'll do that too. I'll be right back. Don't touch anything.
To tu się przejdzie indziej.
Never mind. I have to go check something. Test on your own recognizance. I'll be back.
Chodzimy dalej. Oj.
Coś się trzęsie. Strasznie. Będzie kolejny test, robimy z kostką. Oj. No i teraz pomyślę, co mamy zrobić. To nie wszystko. Jeszcze kolejny test. To jest właśnie fajna mapa, bo macie różne testy, nie? Robicie jeden, kolejny i jeszcze później kolejny.
I went and spoke with the door mainframe. Let's just say he won't be, well, living anymore. Anyway, back to testing. There. Try it now. Wait here. Don't go anywhere. I'll be back.
Kolejny test. Właśnie.
Back again? Maybe you can just stay and live here.
Ma trudniejszy test, zobaczcie. Bo o wiele trudniejszy. No. To wam powiem, utrudnili życie. Musimy troszeczkę pomyśleć bardziej teraz. Głowi, pomyśleć głową. Nie takie łatwe. O, teraz to taki łatwy test nie jest. Oj nie. Oj nie. Hmm, hmm, hmm. Pomyślmy. Oj, pomyślmy teraz tak. Mamy to, nie? Kostka jest, nie? To co mamy zrobić, żeby ten test przejść? Okej, ale to nie jest to, co my chcemy. Bo chcemy zrobić... O, aha, dobra, już wiem. Okej. Nie takie trudne. Takie trudne, mamy jedną kostkę.
To jest wszystko? Czy musimy jeszcze tam trafić? Aha, coś, czekaj, coś, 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 coś tu nie pykło. Jakby dało radę. O, tak. Nie? Hmm. Oj, oj, oj.
Oh, another door malfunction.
Popsute drzwi.
I'm going to take care of this once and for all. Stay here. I'll be back in a while.
Aha, kolejny test. Ciekawy, jaki teraz przygotują. O, jestem ciekawy. Kurczę, pieczone. Ale powiem wam, że ta mapa fajna, tylko ciekawy z niej zamysł, że macie testy i musicie je robić, nie? Że kończy wam się test i robicie kolejny. Jeszcze raz musimy zrobić? Oho. Ciekawostka. Oby to ostatnia awaria drzwi, jaką mieliśmy. Okej, czemu to nie wyszło? A już wiem dlaczego. Tylko tu brakuje jakby czegoś tam. Okej. Aha, czemu to? Tak dziwnie, zobaczcie, dziwnie nam laserek tak. Laserek. Co jest? Ja... Dziwne. Oj. Ostrożnie, tylko nie zginąć od laserów. Bo nie lubię ginąć od laserów.
No i teraz pomyślmy, co mam tu zrobić. Owszem. No i jak co mam teraz zrobić? Pomyślmy. O co tu chodzi? Hmm. Łatwiej było, jakby tak dało radę. O. I tak zrobiliśmy. O, bardzo dobrze. Ale teraz co mamy zrobić, żeby z kolei to działało? I... Aha, ciekawe. Teraz mamy zrobić. Pomyślmy, bo niby wszystko załadowaliśmy, nie? Co się stało? Czemu tego nie mogę zrobić? Hmm, ciekawostka, nie? No, no, powiem. Tak musi być, nie wiem. Sami pomyślmy. Okej. Ale... No... Coś w tym stylu. No i my wszystko załatwiłem, ale czemu te drzwi nie chcą się otworzyć? Pomyślmy. Mam coś tam dostać? Chyba tak. Chyba czegoś nie zrobiliśmy. O właśnie. O to chodziło. Też tak myślałem.
I have the results of the last chamber. You are a horrible person. That's what it says. A horrible person. We weren't even testing for that.
Moi drodzy, koniec tego testu. Udało się go przejść.
Per our last conversation, you're also ugly. I'm looking at your file right now, and it mentions that more than once.
Drodzy, koniec tego odcinka z gry Portal dwa dwunastego z trybu Custom Map Singleplayer typu repl-, e, pod tytułem Replay. Mam nadzieję, że się podobał. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, więc ocencie to łapkami w górę pod tym odcinkiem. Dokładnie tak. Jeśli chcecie kolejny odcinek z trybu Portal dwa Custom Maps e, z tej serii na kanale dzisiaj, to tylko jedna łapka w górę pod tym odcinkiem z Portal z trybu Custom Maps dwunastego i macie kolejny odcinek trzynasty dzisiaj. Pa, pa. Na razie. Widzowie.